Dziękuję, panie marszałku, pani minister, panie i panowie posłowie. Doceniając zmiany, które zostały ostatnio zaproponowane przez rząd i jednomyślnie przyjęte przez parlament w ustawie o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej, warto w tym miejscu podkreślić, że jest to twórcze i w dobrym kierunku poprowadzone rozwinięcie rozwiązań zaproponowanych jeszcze przez poprzedni rząd, a w szczególności przez ministra rodziny i pomocy społecznej pana Władysława Kosiniaka-Kamysza. Ja przypomnę, że ta przyjęta po raz pierwszy ustawa o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej wprowadzała zasady pozwalające wspierać rodziny przeżywające trudności, przewidziała instrumenty pomocy w opiece i wychowaniu dziecka, wprowadzała pieczę właśnie zastępczą, tą rodzinną oraz pomoc dla osób usamodzielnianych. Chciałbym zatem zapytać, te rozwiązania, które zostały dzisiaj wprowadzone, mają wejść dopiero za 3 miesiące od 1 lutego. Dlaczego tak późno, pani minister? Czy nie można tego zrobić wcześniej?